Cześć, witam serdecznie. Zanim przejdziemy do filmu, w którym wędkujemy, chciałbym się odnieść do pewnego materiału, który ostatnio e, znalazł się na kanale sklepu wędkarskiego Pleciona. Mianowicie chodzi o live, właśnie o ten i o te słowa, które tam padły.
E,
Chyba o, o młynkach S G nie możemy nic więcej powiedzieć, bo, bo się za szybko sprzedały, tak?
ja się nie wypowiem, bo ja się nie wypowiem, bo jest to nowość. E, moim zdaniem, w sensie nie, mam nadzieję, że nikogo nie obrażę i Rutek tego nie weźmie do siebie. Moim zdaniem nie wolno robić recenzji po krótkim czasie. Recenzję powinno się robić po dłuższym stosowaniu.
Ale jeśli Ojemu zaczęło coś już stukać, pukać po jednym dniu, to może powiedzieć.
Nie, okej, okej.
Recenzję powinno się wydawać w momencie, kiedy jesteś już pewien użytkowanego produktu. Ja po pierwszym dniu łowienia byłem już pewien i wiem, co to jest. Dla mnie ten kołowrotek jest yy, przereklamowany, ale o tym już mówiłem w filmie i zupełnie do czego innego chciałem się jeszcze odnieść. E, W materiale mówisz, że nie wiesz nic na ten temat i tak dalej. Wiesz co, to wrzucam tutaj w tym momencie screenshota z informacją, jaką uzyskałem od twojego brata, czyli twojego kompana teamowego z waszego kanału na YouTubie. Sam napisał, że kołowrotek ząbkuje, kręcił nim na sklepie. Więc mi się wydaje, że raczej nie zbadałeś tego do końca. Chciałeś chyba w tym materiale zabłysnąć. Wiesz, że gdzieś dzwoni, ale nie wiesz gdzie do końca.
Pamiętajcie o tym, że y, są wady fabryczne, czasami w niektórych, w jednym, w dwóch modelach z całej partii, także może trafił na cholerny.
W jakimś modelu. Tak, to masz rację.
Mówisz o wadach fabrycznych. E, kręciłem trzema młynkami. Trzema. Wszystkie zachowują się w ten sam sposób. Więc no jeżeli cała seria jest patowa, nie mam pytań. Kupując ten kołowrotek, myślałem, że jest wolny od wad fabrycznych. Widać, się myliłem. Więc przyniosę go do ciebie do sklepu i jak najbardziej go zareklamujesz. Mam nadzieję, że producent wymieni na nowy, wolny od wad. Nie wiem, czy będzie to słychać. Na pewno nie będziecie tego czuć, to co ja czuję na korbce. Ale uwierzcie mi na słowo, nie jest to maślana praca, jak co niektórzy, którzy reklamują ten kołowrotek, twierdzą. Podkreślasz, że opinie powinno się wydawać po jakimś czasie. Powiem Ci w ten sposób, że ja, wydając tą opinię, sprawdziłem ten kołowrotek od A do Z. Wiadomo, w filmie tego nie widać, bo film trwa dziesięć czy piętnaście minut, e, więc nad wodą spędziłem troszeczkę więcej czasu, połowiłem ryby. Wiesz, powiem Ci tak, że moja opinia na temat tego kołowrotka jest chyba jedyna, która jest opinią e, no, taką neutralną. Bo jak dotąd, to wszystkie opinie, które widzę, to po, są, pochodzą ze sklepów wędkarskich lub od samego producenta. Czyli maślana praca, waga. Jasne, waga jest naprawdę, jeżeli chodzi o ten kołowrotek o cztery tysiące, jest lekki. Ma tam chyba dwieście trzydzieści gram, więc to nie jest e, ciężki kołowrotek, ale nic poza tym. Więc moja opinia jak najbardziej wydaje mi się bardzo obiektywna. Myślę, że wszystkie komentarze, które znalazły się pod filmem, jak i w moich prywatnych wiadomościach, które od Was otrzymałem, mówią same za siebie. Większość ludzi, która miała ten kołowrotek w rękach, wydała podobną opinię do mojej. A teraz zapraszam wszystkich do oglądania odcinka. Trzymajcie się.
Cześć, siemanko, witamy Was serdecznie. Ekipa W N D Fishing Team, Tomek, Marcin.
Zwany Rutkiem.
Dużo osób pisała nam, czy tam zarzucała nam, że łowimy z echosondami, z jakimiś wspomagaczami yy, typu łódka, tak, typu, mówię, echo, echosonda, dlatego wybraliśmy się dziś na wodę bez echosondy, wszystko, wszystko z brzegu.
Typu łódka sandaczowa.
Jesteśmy za sandaczem i za okoniem. Spróbujemy trochę połapać z brzegu. Bez tych wszystkich wspomagaczy. Nie wiemy tak naprawdę, jaka jest głębokość wody, ale z tego, co zauważyliśmy, to jest około dziesięć metrów, tam Marcin mówi, bo rzucał
Dokładnie. No dycha, dycha jest, bo dziesiątką rzucałem właśnie, dlatego muszę zmienić chyba, wiesz co, główkę na dużo.
jeszcze cięższą.
No dziesiątka to jest za mało tutaj.
No, także próbujemy swoich sił z brzegu tym razem.
Popatrzymy, porzucamy, wiadomo, trzeba, trzeba kombinować jak zawsze. Ta ryba niestety w tym roku jest mega, mega y, słabo aktywna, ale być może jesień idzie, w każdej chwili ryba się odpali, tak? Także próbujemy.
Miejmy taką nadzieję.
Tak, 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 tak.
Miejmy taką nadzieję, że się odpali.
Musi w końcu się kiedyś odpalić, ty musisz się kiedyś najeść, ty.
Na razie Tomek daje czternastkę. Czternastkę na razie założę. Ja na razie Tomek dałem czternaście gramów. I powiem ci, że... Oj, był! Ach, skubnął.
Ty gadasz?
Był, był, a jak szarpnął, pięknie.
No jebanie.
Ach, i w opadzie. Ale pięknie szarpnął. Wiesz co, ja tutaj nie wiem, jak to jest dokładnie, ale wydaje mi się, że tutaj jest takie... Tam jest tak gdzieś tam, nie wiem, tak jak opad, tak czuję, tak gdzieś osiem dziesięć metrów. Na tyle, co mogę wyczuć. Ale opada to... A tutaj już wychodzi ciutkę głęb, ale tutaj jest tak gdzieś tak z piątka jeszcze. Przy samym tym. I tak jakby one na tej skarpie, kurna, stały. Nie. <clears throat> Ale był ładnie szarpnął. O, dopiero opadło. Dwa kręcenia i dopiero opadło. Kurna. Siedzi.
Ja pierdzielę. Ale ładny ty.
Ach, ładny sandacz, ładny sandacz.
Czarna guma. Ładny sandaczyk jest.
Mam taką gumę, dam ci, to jest od Relaksa. Podbierak Tomek byś wziął, co?
Już zwijam swoją.
O.
Jest, czyli z brzegu jednak da się, da się. Jest, ale...
A. Widzisz? I w tym samym miejscu, o którym ci mówiłem, wiesz o co, te same, ten sam ten.
Tak.
Na tym jakby, na tym takim, wiesz, wypłyceniu.
Rzucamy gdzieś na głębokość dziesięć metrów i, i ta, ta, na skarpie tak jakby, nie?
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ile myślisz, będzie miał? Z sześć dych? Chodzi ładnie.
Ty no. Zobacz, no piękny jest człowieku. Szczupak, ja...
Szczupak! O jakie!
<laughs> Ale ładny ty.
O Jezu, panowie, ale, ale wstyd, nie wyczuł brania.
Sandacza.
<laughs> Szczupły, ale taka no siedem dych ma. Więcej ma.
Ale jak zażar.
No.
Jest w koszu.
Ja pierdzielę. <laughs> Szczupły, kurde. Masz, Tomek, nożyce? Jak myślisz, ile ma?
Cześć.
Z siedem dych ma. Ole, w całej we krwi.
Mam miareczkę. Mierzymy go tak, tak.
Nie, ja też mam miarkę. Będziemy go mierzyć.
Nie masz, bo ja wziąłem twoją miareczkę.
Ale piękna knaga. Jak na jeziorach plitwickich.
Poszedł ty.
Tak?
No, poszedł w dół.
No, z tego basa to już nic, Tomek, mojego nie będzie. Już go można... Zobacz, ogon, wszystko. Dobra, ale mam drugiego. O, i znowu taki basik od Laksa, tylko już nówka.
No, z podbicia. Spróbuję teraz na Berkleya perełeczkę. Hmm. Zmieniliśmy miejsce i tak jeszcze patrzę, zobaczę sobie tak delikatnie, puszczę tutaj przynętkę, jeżeli stoi jakiś szczupak, to może coś być w tych grążelach. Teraz spróbuję popukać w dno. dwadzieścia jeden gram. Ciekawe. Ło. O, i dopiero opadło. Pięknie. Wiadomo, nie jest lekko, bo bez echosondy nie wiemy, czy ta ryba jest podniesiona, czy stoi przy dnie. I z tym sandaczem nie jest wcale łatwo. Ale ostatnio sandacze w ogóle słabiutko biorą. Teraz spróbuję centralnie bez podbicia, tylko na szuranego. Fajny wyciąg. Tylko dwa, trzy krętnięcia korbką. Tomek właśnie zmienił miejscówkę. Ja też się przenoszę. Myślę, że tak piętnaście dwadzieścia minut na każde miejsce i wtedy będą największe szanse na to, żeby coś jeszcze ciekawego dzisiaj złowić. Fajnie, że słoneczko zaszło. Na chmurki. Może się zaczną brania. Wiecie co, gumy i mandule nie dają rady. A spróbuję na woblery. Mam jakieś ze sobą boleniowe. Na to to, na taką cykatkę to nie tylko boleń wali. Szczupak, sandacz. O, pięknie. Sprawdzimy, co to potrafi. Tym bardziej, że jak są te sandacze podniesione, to myślę, że na woblerka może się któryś skusić.
Kołowrotek jest drugi raz na wypadzie wędkarskim, a już jest z nim problem, już rzęzi. Nie wiem, czy tego będziecie słyszeli. Pewnie nie. No ale już jest problem.
No i tak.
Zobacz, to po szczupaku. Upierdzielony cały, jak bydlun, kurwa, ten szczupak. No co, sandaczy dzisiaj nie było, widzisz. Znalazłem dobrą metę. Widzisz, dzień wcześniej, pochmurno, bez słońca było, wiesz, chmury, chłodniej.
Chłodniej trochę, tak.
Chłodniej jak chłodniej, były te chmury, wiesz, i zauważ, że jak tutaj troszeczkę te za chmury dzisiaj zaszło te słońce, wyflautowało się, nie było wiatru, to widziałeś, co się działo? Jak, jak zaczęła oczkować, tam jakieś leszcze, kurcze, na tym grzbietami chodziły.
Ryba zaczęła chodzić. Tak, tak, tak.
Wiesz, to, że leszcze grzbietami chodzą, to też nie jest najlepszy znak, bo, bo przeważnie mówią, że wtedy ryba nie bierze, przynajmniej szczupak. Ale widzisz, dzisiaj mieliśmy szczupaka, a nie mieliśmy sandacza.
No ale z rana tak.
Ale pstryk miałem, sto procent sandaczowy, no ale to jeden. Wiesz, my dzisiaj żeśmy późno też, Tomek, przyjechali, no bo wiesz, i ty robotę, i ja robotę, i tak nie możemy sobie też, wiesz, na cały dzień pozwolić, nie? Ale przypilnujemy trochę tego miejsca w tym roku, co?
Tak jest, tu właściciela na, na, namawiamy, żeby dał nam trochę popływać.
Łódeczką.
Eee, bo tu e, osobny trochę regulamin jest.
Tak.
E, niby nie dają pływać, ale e, nie dają łapać. E, pływać można, ale nie dają łapać e, z środków tak pływających.
Nie może, nie, nie dają łowić ze środków pływających.
Tu rozmawiamy już z właścicielem i chce się...
Są rozmowy.
Tak, są rozmowy, chce się przychylić, chce sprawdzić ten stan tych y, ryb, jakie są, tak, bo jednak z brzegu jest ciężko coś połapać, wiadomo, sandacz też lubi trochę głębszą wodę, jakieś dołki. Ale będziemy próbować z brzegu, na pewno będziemy próbować z brzegu jeszcze raz.
Tym, wiesz, dzisiaj szkoda, żeśmy też Tomciu nie wzięli e, echosondy, w sensie, no taki miał być też zamysł, że łowimy bez, tak, ale masz dipera, więc tym diperkiem też nie tyle, może nawet tą głębokość, gdzie jakie są doły, bo to jeszcze dało się tak, wiesz, na kiju jakoś tam wyczuć, ale wiesz, o co mi chodziło?
By, by widział, czy ryba stoi przy dnie, czy w toni.
Właśnie, czy, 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 bo ja dzisiaj cały dzień stukałem o dno, cały teńki dzień stukałem o dno. Miałem tylko jedno uderzenie i drugie, no to był ten szczupak, też z dna. I na woblerka miałem też dzisiaj jedno pyknięcie i tak mniej więcej w pół wody szłem, wiesz o co, i taką cykatką.
I wydaje mi się, że te ryby mogły być dzisiaj, wiesz, troszeczkę podniesione. To wszystko zależy od ciśnienia, jak one się tam, wiesz. Nie znając dokładnie głębokości i no to, to też nie wiemy, jak ta ryba, gdzie są te dołki, wiesz, gdzie są jakieś tam, co na dnie leży, bo ta ryba też, wiesz, no wiadomo, są jakieś może kamienie, jakieś drzewa zwalone, więc ta ryba się czegoś ma wtedy zaczepić, a w tym momencie jedyne karcze, które znalazłeś, to chyba na końcu tam, bo widziałem, rwałeś chyba ze trzy razy, tak dość mocno, więc, więc, to, to, więc to jedyne karcze, a tak wydaje się dno jak w misce wody, nie?
Tak. Nie, a, ale tak, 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 ale jedna przynęta urwana, ale tak, tak.
Czyste, bo nie, nie ma tak, żeby o czymś pukać.
No ale co? Trzeba sobie pomagać, tak? Po to zrobili, wymyślił ktoś tam te echosondy i trzeba sobie pomagać, tak?
Dokładnie.
Przynajmniej, żeby obadać dno, jakie jest dno.
Zgadza się.
I gdzie te ryby stoją, czy, czy, czy w tonie, czy, czy przy dnie, tak?
Mniej więcej zobaczyć, czy, czy ławica i, i no tutaj sandacza, to nam bardziej o to chodziło, czy one są podniesione, czy one są przy dnie, tak? Bo, bo widzisz, e, poprzedni raz jak byłem, no to, to, to wiem, że z dna, tak?
Tak, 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 tak.
Bo to były ciągle uderzenia i ta ryba była ten. Dzisiaj też już było zadowolenie, przyjechaliśmy, pierwsze rzuty, coś, jakieś uderzenie, coś się działo, tak? Więc już ta, wiesz, no można powiedzieć euforia, banan na gębie, jak u F W A. No ale dupa, no niestety, <laughs> udało się. Nie zawsze jest pięknie kolorowo.
A to zrób teraz tak. <laughs>
I tym wspaniałym akcentem kończymy. Cześć.
Elo.